Szczęść Boże, witajcie w Niedzielę Chrztu Pańskiego. Dzisiaj czytamy Ewangelię ze świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei do Jana nad Jordan, aby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan wzbraniał się, mówiąc: to ja powinienem przyjąć chrzest od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: zgódź się na to, gdyż teraz trzeba nam wypełnić całą tę powinność. Wtedy się zgodził. Zaraz po chrzcie Jezus wyszedł z wody. Wtedy otworzyło się mu niebo i zobaczył Ducha Bożego, który zstępował na niego jakby gołębica. Rozległ się też głos z nieba: On jest moim Synem umiłowanym, którego sobie upodobałem. Dzisiejsza Niedziela Chrztu Pańskiego naturalnie kieruje nasze myśli ku nam, którzy też jesteśmy ochrzczeni. Jesteśmy w kraju, w którym większość nas jest ochrzczonych. To dlatego pytanie, które dzisiaj chciałbym postawić w kontekście ostatnich miesięcy, tygodni życia społecznego, to dlaczego w kraju, w którym tak dużo jest osób ochrzczonych, dochodzi do profanacji krzyża, do ośmieszania naszej wiary, do ośmieszania Jezusa, Jego Matki Maryi, ośmieszania wiary, która sprawiła, że my dzisiaj dalej jesteśmy Polakami. I odpowiedź. Oczywiście jest to moja odpowiedź związana z moim analizowaniem życia społecznego, bo my jako chrześcijanie jesteśmy teraz zbyt mało wyraziści. Daliśmy się zamknąć w klatce poprawności politycznej, kiedy mówimy o naszej wierze, to od razu ranimy uczucia ludzi niewierzących. Ciekawe, że jak niewierzący mówią o swoich uczuciach, nie ranią nas jeszcze bardziej. Ale my zepchnęliśmy się w ogóle na przedsionek jakiegoś tego świata i wiecie, z czego to wynika? Z naszej małej wiary. Bo my za mało rozwijamy łaskę sakramentu chrztu. Za mało wierzymy w to, że naprawdę tu jest Jezus. Za mało uświadamiamy sobie, że On jest naszym Panem, a wszystko się staje takim rozmytym doświadczeniem życia codziennego. Nie chodzi o to, żeby ktoś się nas bał, ale mamy być tak wyraziści, tak silni w Jezusie Chrystusie, żeby każdy szanował i z szacunku do nas niech nawet nie śmiał profanować naszych uczuć. To jest nasza droga.